dziesięć rzeczy, które robisz, żeby ukryć swoje prawdziwe emocje. Subskrybuj kanał, jeśli treść Ci się podoba. Numer dziesięć. Udajesz, że wszystko jest w porządku. Mówisz, że nic ci nie dolega, mimo że w środku czujesz inaczej. Numer dziewięć. Śmiejesz się w nieodpowiednich momentach. Używasz humoru, aby przykryć smutek lub złość. Numer osiem. Unikasz rozmów o uczuciach. Zmiana tematu pozwala ci nie pokazać prawdziwego stanu. Numer siedem. Przytłumiasz emocje w mediach społecznościowych. Publikujesz tylko radosne chwile i udajesz, że życie jest idealne. Numer sześć. Izolujesz się. Wychodzisz z grupy lub wycofujesz się, kiedy czujesz coś trudnego. Numer pięć. Przechodzisz w tryb pracy lub aktywności. Zajmowanie się czymś innym pozwala nie myśleć o uczuciach. Numer cztery. Ukrywasz łzy. Starasz się nie płakać publicznie, nawet gdy jesteś przytłoczony. Numer trzy. Mówisz coś innego niż myślisz. Uśmiechasz się lub zgadzasz z innymi, żeby nie pokazać wątpliwości. Numer dwa. Unikasz bliskości emocjonalnej. Nie otwierasz się przed ludźmi, bo boisz się oceny. Numer jeden. Zamykasz się w sobie. Nie dzielisz się swoimi prawdziwymi emocjami nawet z najbliższymi.